jeden. Fototapeta na ścianie w nowoczesnej łazience. Fototapeta na ścianie w nowoczesnej łazience. Projekt wnętrza, Dariusz Grabowski, Dagar Studio. Fotografia Karol Pałka. W nowoczesnej łazience panuje loftowy klimat. Jest pięknie i wygodnie. Ściany zdobią tu płyty betonowe, nawiązujące do aranżacji części dziennej oraz efektowna fototapeta ze wzorem paproci. Pierwotnie architekt planował w tym miejscu żywy mech, ale ostatecznie wybór padła na inne, ale też bardzo ciekawe rozwiązanie. W łazience znajduje się wygodna wanna w zabudowie, dwie umywalki oraz sauna rzymska, mokra. Piękny dom w Warszawie. Wygodne, nowoczesne wnętrze. Szary salon, biała kuchnia. dwa. Drewno w nowoczesnej łazience. Drewno w nowoczesnej łazience. Projekt wnętrza, Tomasz Polański, Polański Studio. Fotografia Patryk Polewany. Łazienka jest funkcjonalna i estetyczna. Urządzona została w odcieniach beżu z elementami drewna i charakterystycznymi płytkami lastryko, nadającymi spójność całemu projektowi. Te szczegóły dodają indywidualnego charakteru łazience. Znajduje się tu wygodne prysznice typu walkin, nablatowa umywalka, pojemna szafka pod umywalkę oraz duże lustro, które optycznie powiększa wnętrze. Eleganckie, nowoczesne wnętrze. Przytulny salon i kuchnia. Piękne mieszkanie. trzy. Umywalki w zielonym kolorze w nowoczesnej łazience. Umywalki w zielonym kolorze w nowoczesnej łazience. Projekt wnętrza, Iga Kostrzewska, Karolina Maj, pracownia Kamiko. Fotografia kadry. Prosta łazienka znajduje się w osiemdziesięciometrowym mieszkaniu w bloku. Zaprojektowana została dla aktywnej, młodej pary z dzieckiem uwielbiającej podróże po świecie, muzykę i sztukę. Łazienka jest nowoczesna i elegancka. To miejsce pozwalającego złapać oddech od codzienności. Mamy tu dużo drewna, dwa kolory płytek oraz piękną, dekoracyjną tapetą zdobiącą ściany, która nadaje wnętrzu charakteru. Kompozycja kolorystyczna została zamknięta złotymi detalami niczym etniczną biżuterią. Piękne mieszkanie we Wrocławiu. Styl boho. Ma osiemdziesiąt metrów i kolorową kuchnię. cztery. Jasne płytki w nowoczesnej łazience. Jasne płytki w nowoczesnej łazience. Projekt wnętrza, Małgorzata Bacik, pracownia projektowa M M Architekci. Fotografia Patryk Polewany. Stylizacja Anna Zofia Bacik. To główna łazienka w niedużym, bo zaledwie osiemdziesięciometrowym domu. Znajduje się tu wanna, umywalka oraz elegancka szafka z lakierowanego M D F u w granatowym kolorze. Podłoga i obudowa wanny wykończone zostały płytkami z kratką Burberry. To bardzo ciekawy, wyróżniający się aranżacyjny akcent. Pozostałe płytki mają już spokojniejszą szaro-beżową kolorystykę. osiemdziesięciometrowy dom. Mały, ale wygodny. Zobacz eleganckie, nowoczesne wnętrze. pięć.
Zabudowa meblowa w ciemnym fornirze w nowoczesnej łazience. Zabudowa meblowa w ciemnym fornirze w nowoczesnej łazience. Projekt wnętrza, Aleksandra Polakowska, D R Design. Fotografia Zagórne Studio. Łazienka miała być jasna, zwłaszcza część z umywalkami. Architekt doświetlili więc wnętrze poprzez zastosowanie przeszkleń w ścianie dzielącej strefę umywalkową od prysznicowej. Teraz, przez przezierne szyby, wpada tu więcej światła od okna. Na tle łącznika, pomiędzy szybami, zawisło spore lustro. Wygląda bardzo lekko, jakby lewitowało nad blatem. Osadzono w nim umywalki, wieńcząc całość od dołu pojemną szafką z szufladami. Miejsca do przechowywania jest tutaj sporo, cała jedna ściana to zabudowa meblowa. Za prostymi frontami w ciemnym fornirze ukryte są szafy, a przy umywalkach pozostawiono odkryte półki. Dzięki czarnej okładzinie zabudowa praktycznie staje się niezauważalna. Na ścianach i posadzce zastosowano grę kontrastów. Gładkie płytki w odcieniu piaskowego beżu ładnie współgrają z matowym antracytowym gresem z wyraźną fakturą. Te same zastosowano w części natryskowej. Prysznic typu walk-in otwiera się na łazienkę, ale jednocześnie jest domknięty przez ścianę umywalkową.